Cześć, witajcie w kolejnym odcinku XY. Z tej strony Ania
i Piotrek. Dzisiaj pogadamy sobie o Minecrafcie. Będzie też wyjątkowy konkurs, będzie wywiad, będzie oferta Game Pass, będą słuchawki, będzie mnóstwo rzeczy.
Także upewnijcie się, że subujecie nasz kanał i zaczynamy. Dziś opowiem Wam co nieco o grze Minecraft Dungeons. Osadzony w uniwersum oryginalnego Minecrafta, Minecraft Dungeons jest przygodą przepełnioną akcją, gdzie będziesz odkrywać nowe miejsca, ratować mieszkańców, wysadzać creepery i eksplorować zakamarki. Lochów też oczywiście nie zabraknie. Nawet czwórka graczy może połączyć siły w eksploracji lochów online lub w kanapowym trybie współpracy, a crossplay pozwala grać ze znajomymi w Minecraft Dungeons niezależnie od wybranej platformy. Gra działa teraz szybciej niż kiedykolwiek wcześniej na konsolach Xbox Series X i S dzięki wstecznej kompatybilności i pozwala przenieść swoją postać z Xbox One na nową generację konsol Xbox. A jeśli chcesz wydłużyć swój czas spędzony w Minecraft Dungeons, możesz dokupić wersję Hero Edition, która zawiera Hero Pass na dodatkową zawartość i dwa pakiety DLC wypełnione misjami Creeping Winter i Jungle Awakens. Season Pass da Ci jeszcze więcej lochów do odwiedzenia dzięki czterem kolejnym pakietom DLC, w tym podróż w płomienie Netheru. Minecraft Dungeons przenosi akcję do Netheru w najbardziej ambitnym DLC jak do tej pory. Nie przegap nowych misji, lokacji oraz unikalnych przedmiotów.
Dziś opowiem Wam trochę więcej o kluczowych zmianach, które zaszły w Minecrafcie w ciągu ostatniego roku. Do Minecrafta doszło wiele pomniejszych aktualizacji, które zapewniły wszechstronne wrażenia nowym, jak i powracającym graczom, niezależnie od tego, czy grają na konsoli Xbox Series S, czy na dowolnym urządzeniu kompatybilnym z grą. Wydana w obu edycjach Java i Bedrock aktualizacja Nether przyniosła poważną przebudowę tej ciemniejszej strony Minecrafta. Gracze, którzy odważą się wejść przez portal, staną przed wieloma nowymi mobami, w tym hoglinami, striderami i najgorszymi ze wszystkich, czyli piglinami. To głodne złota moby, które chcą handlować lub walczyć. Ten dodatek przyniósł ze sobą również neteryt, nowy materiał silniejszy od diamentu, który zaprowadzi Cię w odległe trzewia Netheru, jeżeli tylko będziesz chciał go znaleźć. Wydobywaj, twórz i walcz w zupełnie nowych biomach i strukturach, a być może znajdziesz to, czego szukasz.
Pokażę Wam, jak grać w Minecrafta ze znajomymi, niezależnie od wybranej platformy. Istnieją dwie wersje Minecrafta: Java oraz Bedrock, a dzięki crossplayowi możecie grać ze znajomymi, jeśli macie tę samą wersję. Wersja Java pozwala na crossplay pomiędzy Windowsem, Linuxem a Maciem, a wersja Bedrock pozwala na crossplay pomiędzy Windowsem, Xboxem, Nintendo Switch, PlayStation oraz urządzeniami mobilnymi. Do tego będziecie potrzebowali konta Microsoft.
Mając konsolę Xbox, taką jak Xbox Series S, już posiadacie takie konto. A jeśli go nie macie, odwiedźcie microsoft.com i zarejestrujcie się. Po rejestracji przejdźcie do zakładki Znajomi na swoim urządzeniu i dodajcie znajomego do listy. W tym miejscu możecie też sprawdzić, czy znajomi znajdują się w świecie, do którego Wy możecie wskoczyć. Ale przez to samo menu Ty też możesz wysłać swojemu znajomemu zaproszenie do swojego świata. Po dołączeniu do wybranego świata upewnij się, na co pozwalają graczom ustawienia prywatności w menu. Możecie także dołączać lub zapraszać do innych światów, które są zawsze online i nie wymagają hosta do działania. Działają one tak samo jak normalne światy i jak tylko do nich dołączycie, możecie bawić się tak jak zwykle.
Oto wszystko, co musisz wiedzieć na temat używania Minecoinów w Minecrafcie. Minecoiny to waluta w grze używana w Minecraft Marketplace do kupowania nowych skórek, pakietów tekstur i światów, z których każdy zwiększa Twój czas i zaangażowanie w grze. Z głównego menu gry wejdź w Marketplace i wybierz opcję dodania monet Minecoin, wybierając ikonę w prawym górnym rogu ekranu, która odpowiada złotej monecie Minecoin. Tutaj możesz kupić odpowiedni dla siebie pakiet, ale najkorzystniejsze jest, gdy kupisz jak najwięcej monet Minecoin za jednym razem. Minecoiny można również kupić od naszych partnerów handlowych, dzięki czemu otrzymasz kod do wykorzystania na koncie Xbox Live pod adresem podanym poniżej. Teraz możesz już wydawać swoje monety Minecoins na najnowsze i najciekawsze produkty z Minecraft Marketplace. Po prostu wybierz interesujące Cię treści i wybierz monety Minecoins jako metodę płatności.
Z tego tytułu, że w dzisiejszym odcinku mamy mnóstwo informacji na temat Minecrafta, mamy dla Was specjalny konkurs do wygrania 5 planszówek Minecraft.
Podstawka plus dodatek. W naszym programie często mówimy o grach, ale rzadko zdarza się, że mówimy o grach planszowych. Dzisiaj nadarzyła się ku temu świetna okazja. Planszowy Minecraft to wciągająca gra logiczna dla każdego, nie tylko dzieciaków, ale też starszych, czy też takich, którzy po prostu mają w sobie wewnętrzne dziecko. Gra bardzo dobrze oddaje też klimat gry komputerowej Minecraft, a pomimo tego, że dla niektórych po przeczytaniu instrukcji może się wydawać nieco złożona i skomplikowana, to gdy tylko usiądziemy do gry, okazuje się, że nie. Wielką zaletą tej gry jest to, że czas naszej rozgrywki możemy zamknąć w przedziale 30 do 60 minut, więc na krótsze posiedzenia jak znalazł.
Po więcej informacji na temat tego konkursu zapraszamy Was na naszego Facebooka. Piotrek, przeprowadziłeś ostatnio wywiad. Z kim i o czym?
Wyjątkowy wywiad z wyjątkowymi gośćmi, studio People Can Fly o grze Outriders. Na naszych wirtualnych łączach gościmy dzisiaj osobistości z firmy People Can Fly, bliskiej naszemu sercu, nie tylko dlatego, że rodzima firma.
This planet was supposed to be crushed up. Instead, it The anomaly storms have forced us into running from a planet that considers us prey.
Witam bardzo serdecznie Piotra oraz witam bardzo serdecznie Bartka, którzy poopowiadają nam troszeczkę dzisiaj o swoim najnowszym dziele, jakim jest Outriders, które też już niebawem będzie miało swoją premierę. W związku z tym chciałem zapytać, Jak po pierwsze pandemia wpłynęła na pracę, na ostatnie szlify nad grą Outriders, no i po drugie, na czym tak naprawdę firma, mając rok do premiery, skupia się, tworząc taką produkcję takiego kalibru.
Ostatni rok to zawsze jest już ten taki, powiedzmy, najcięższy moment podczas produkcji, bo najmniej rzeczy widać tak bardzo, które się budują. Gdy się grę zaczyna robić, to wszystko jest takie łatwe, z pustej kartki, zaczyna się nadbudowywać, każda nowa rzecz dodana to jest od razu wow, coś się stało, coś się zbudowało.
Mankind might be on the back foot, but we push forward.
Im dalej w las i szczególnie to właśnie ostatni rok, to już jest bardzo taki etap szlifowania, poliszowania, poprawiania małych błędów.
We don't hide. We don't run. We are outriders.
One razem, wszystkie wzięte razem do kupy, tworzą to, że gra się fajniej. Wtedy tutaj ten moment tworzy, że ta gra się zaczyna robić przyjemna, płynna i ludzie się już cieszą samym gameplayem. Ale to jest suma jakby wszystkich malutkich rzeczy, które trzeba naprawić, poprawić, a nie tej jednej rzeczy, którą się dodaje, wow, teraz już jest super, prawda? To są tysiące, tysiące bugów, tysiące iteracji, tysiące tasków, które trzeba wykonać w tym ostatnim roku, żeby wszystko razem zaczęło fajnie działać. I trochę szczęście w nieszczęściu, jeśli pytasz o tego COVID-a, się stało, że to był właśnie ten ostatni rok, a nie ten początek, bo gdyby to był początek i te momenty, gdy powiedzmy jest więcej jeżdżenia po świecie, nagrywania powiedzmy cutscen, weźmy taki przykład, no to byłoby o wiele większy problem dla nas.
Instead, we live in fear. The anomaly storms have forced us underground, running from a planet that considers us prey.
Ponieważ rok temu, jak rozmawiałem sobie z Piotrem, skupiałeś się, Piotrze, trochę właśnie na mechanice, na tym, czym w ogóle jest wasza gra. Jest połączeniem shootera, jest połączeniem RPGa. Jest tam mnóstwo mechanik, które są ciekawe i które będą utrzymywać graczy przy dobrej zabawie. Powiedz mi, jakbyś tak pokrótce miał naszym widzom przekazać, czego mogą spodziewać się, odpalając pełną wersję gry Outriders.
Cóż, no jakby koncepcja na grę i to, co jest w grze przez ten rok się oczywiście nie zmieniło, tak? Tak jak Bartek wspomniał, my głównie szlifowaliśmy, balansowaliśmy.
Mankind might be on the back foot, but we push forward.
A czego się spodziewać?
We don't run.
Cóż, gry shootera, RPG z rozbudowanymi mechanikami.
We are outriders.
Gry, która z jednej strony da jakby bardzo dużo narzędzi dla osób, które chcą sobie postrzelać, które chcą porobić dużo ciekawych rzeczy, które chcą użyć pełni tych mechanik, a z drugiej strony pełnokrwistej gry RPG, w której fabuła jest bardzo istotnym elementem, w którym jeżeli gracz jest zainteresowany światem, to może więcej uwagi poświęcić i sidequestom, ale też i wszystkim historiom w tle.
From a planet that considers us prey.
My na pewno nie przepuścimy okazji, żeby na kanałach Xbox Polska już po premierze postreamować dla naszych widzów, pokazać wam właśnie, drodzy widzowie, tą kompletność tego tytułu, o którym mówił Piotr. A wam na zaś już mogę tylko pogratulować premiery. Miejmy nadzieję, że jak najbardziej udanej. No i myślę, mam nadzieję też cichą, że niebawem zobaczymy się już za jakiś czas przy innej okazji, może wreszcie na żywo, a nie tylko wirtualnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
W ostatnim odcinku zapowiadaliśmy bezprzewodowy headset, a teraz mamy go już ze sobą.
Wy też już możecie go mieć w cenie 449 zł. Obsługuje Dolby Atmos, działa naprawdę długo na jednym ładowaniu i obsługuje Xboxa, PC-ta, a także urządzenia mobilne.
Słucham?
Aha, no i wygłusza otoczenie. To już ostateczne i oficjalne. Bethesda dołączyła w końcu do rodziny Xboxa, a wraz z nią 20 wyselekcjonowanych gier trafiło do abonamentu Xbox Game Pass.
W tym takie tytuły moje ulubione jak Doom, Skyrim, Prey, Dishonored.
Preya też uwielbiam. Dla Was to świetna okazja, żeby nadrobić klasyki, które przegapiliście i odświeżyć sobie swoje ukochane tytuły.
Everyone ready?
Oh, I'm in.
Our future begins.
Chociaż w Xboxie lubimy żarty i memy, nawet te wyśmiewające nas samych, tym razem 1 kwietnia to nie dowcip. Tego dnia w Xbox Game Pass premierowo ląduje pełna wersja Outriders, nowej gry polskiego studia People Can Fly i posiadacze konsol lub grający w streamingu będą mogli zakosztować nowej strzelanki Polaków bez żadnych dodatkowych opłat. Pytaliście nas wielokrotnie, kiedy posiadacze PC-ów, będący jednocześnie abonentami Game Passa, wzorem konsolowców, będą mogli ogrywać gry z EA Play. I stało się. EA Play jest od 18 marca częścią Game Passowej oferty, także na komputerach osobistych.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku.
Pamiętajcie, żeby subskrybować, podzielić się też komentarzem, czy Wam się podobało i co podobało Wam się najbardziej. Nie zapomnijcie o konkursie. No i widzimy się już niebawem. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!
Cześć!